Z braku innych rozrywek kulturalnych ostatnio w Lesznie ożeniłem się. Moja ślubno przeczytała w Przyjaciółce, że otyli żyją krócy, więc jednego dnia zważyła się na kolejowej wadze ryjokiem do wagowego, a potem się mnie spytała: słuchaj no, Franc, czy ja przypadkiem jestem zdziebko za grubo? Nie, zdziebko, padōm, ino w ogóle jesteś kłobylasto i kiecka ci ledwo odstaje. No widzisz, ucieszyła się Hela, ważę 80 funtów w samych ino majtach bez bamboszów, a powinna mieć 40. Wobec tego zrobimy sobie małą kurację odchudzającą. No torgłem się i padł, matka, może ja bym bez ten czas do restauracji na obiady chodził. Nie blubrej, chłopcze, bo się łapyplosz, pado Hela. Te głupie 10 dni byś powinien wytrzymać, a zresztą z pijokami się zapoznasz, a ja mam sobą wolę i żeby mnie było miło skuma, będziesz razem tą dietę ze mną trzymał. No więc zacznijmy kurację odchudzającą. Już pierwszego dnia Hela wywaliła mnie z wyra wołaniem. Stary, przestań garować, bo czas na gimnastykę. Otwieram ślepia, blasum po pokoju, a tu Hela w samych ino reformatach na dywaniku w rozkroku stoi i rozmaite takie racicami wystworzo. Więc ja nierod wylozłem z wyra, stanąłem koło niej, zrobiłem kilka gibnięć do przodu i do tyłu, łoż mnie w gzicy żgło, a potem gierą z czasem nosem naczynie i flakunik z perfumami, także zapachy się wyrównały. Potem na śniadanie Hela dała 3 sucharki i herbatę bez faryni. A na obiad przeczytała fragment z książki kucharskiej i dała po talerzu zupy nic. A na kolację to były 2 jabłka, a mi się dostało to najmniejsze i nadgnite. A potem się Hela zapytała: Franc, jak się czujesz? Bo ja czuję, że mi ubyło. No a ty matka padłem, no kiepski jestem, no cołki bym się w jedną nogowkę od chojków zmieścił. Ale Hela padło, że hartować wolę i te głupie 10 dni jeszcze wytrzymać. No po 3 dniach poszliśmy na kontrolę wagi i okazało się, że Heli przybyło 2 kilogramy, a ja schudłem o cały funt. Hela jednak orzekła, że waga filowała i trzeba będzie zacząć liczyć od nowa. Na drugi dzień wyglądałem jak śnięto ryba. Chojki miałem zapięte na angrowkę, bo mi się dziurki w płosku skończyły. I padłem, matka, no skończmy wreszcie tą kurację, bo naprawdę nie wytrzymam. Może ci kipnę. No widzę, pado Hela, wyglądasz jak reklama środków przeczyszczających. Ślepia masz podbite, kluk ci się całkiem zrobił kuńczasty. No ale spróbujmy jeszcze jeden dzień wytrzymać. Na drugi dzień poszliśmy do wagi, ćpnąłem swoje 4 gnotki na szalkę i okazało się, że mnie już wcale nie ma.
A Heli przybyło dalsze pół funta. Hela jak zobaczyła wskazówkę na wadze, zrobiła się nagle na kalafie fioletowo, grdyka zaczęła i lotać, ślepia na wierzch wylazły i nagle jak nie wrzaśnie. To ty, Franc, wszystkiemu jesteś winien, bo jesteś łomuma światowo i tuleja. Ty żeś głupiej babie powinien tą kurację odchudzającą z łba wybić. A teraz marsz gryntką do śpiżarki. No polecieli my. Hela szczupiała w pazurę krążek suchej kiełbasy i cały bochynek chleba. A ja zdążyłem tylko w raciczkę złapać budyń cytrynowy na sucho. Popiłem to resztką soku malinowego i po wyciągnięciu ostatniej słoninki wyciągniętej z myszy łapki, Hela się nade mną spłakała i poleciała do miasta po zakupy. I do dzisiejszego dnia każdemu opowiada, wiecie, ta dieta z przyjaciółki to jest naprawdę prawdziwy cud, bo mój Franc kondycyjnie wytrzymał. Ale mimo wam też powiem, że to jest rzeczywiście cud, bo do dzisiejszego dnia naprawdę jeszcze żyje.